Witajcie, jest godzina pierwsza dziewiętnaście, a my kontynuujemy grę w Penumbrę. Dzisiaj postaramy się przejść całą grę. I tak już z góry mówię, że nagrywam to drugi raz, ale wcześniej nagrałem jakieś dziewięć minut, ale zrobiłem pewien głupi błąd, strasznie głupi. I mi się gra wyłączyła i jeszcze raz musiałem przechodzić od samego początku, znaczy samego początku, od tego miejsca właśnie, z którego teraz zaczynaliśmy, więc nie będę was zanudzał tym samym. Tak więc zrobimy to samo co wcześniej. Tak więc otworzymy sobie te drzwiczki.
Twoje pojawienie się to prawdopodobnie druga najlepsza rzecz, jaka mnie spotkała, od kiedy tu jestem. Pierwsze miejsce rezerwuję na moment wydostania się stąd. No więc, nie jestem zarozumiała i nie zakładam, że pokonałeś całą tę drogę tylko po to, żeby mnie ocalić. Nie kłamałam. Myślę, że wiem, jak cię wyleczyć, tyle że, jak się pewnie spodziewałeś, nie będzie to takie proste. Żeby zamknąć się tu w środku, musiałam uruchomić mechanizm zabezpieczający w pomieszczeniach badawczych, a to oznacza, że aby mnie wydostać, będzie nam potrzebna karta kodowa. Członek personelu, zarażony, próbował dostać się tutaj przy pomocy karty, ale nie wiem, dokąd poszedł. Dokąd to poszło. Słuchaj, ja potrzebuję twojej pomocy i cóż, jeśli mnie stąd wydostaniesz, uściskam cię tak, jak nikt nigdy.
Chryste, idź tu, skocz tam, przynieś to, przygotuj mi kąpiel. Typowa baba, nietypowe okoliczności. Myślisz, że przeznaczenie ma z tym coś wspólnego? Przeznaczenie to tylko okrzyk bitewny tych, którzy boją się sami myśleć.
Dobra, to może teraz pójdziemy gdzie indziej, zamiast tam, gdzie wcześniej byłem. Wcześniej byłem w pomieszczeniu diagnostycznym, które bodajże jest tam, gdzie ta lampka się świeci. Teraz może pójdziemy do psiarni. Fajna nazwa, psiarnia. Dobra. Bo te pomieszczenie diagnostyczne i tak tam nie za bardzo trzeba iść. Tam...
Kierownictwo organizacji Archaik nie ma w zwyczaju zwracać się do swoich podwładnych, by poświęcali pracy więcej niż zalecane osiem godzin, ale rozumie, że entuzjazm i poświęcenie może motywować ich do takiego postępowania. Dziękujemy, że nie sprawiacie nam zawodu.
Nie wiem, o czym gadałem, ale chyba o tym, że w pomieszczeniu diagnostycznym nic ciekawego nie było. Trzeba było i tak się wrócić do innych pomieszczeń, żeby... Oho. Żeby znaleźć pewien pojemnik. Ale to się dowiecie, jak tam dojdę. dojdę. Więc na razie wchodzimy do psiarni. Dobra, to jest jedna z najbardziej klimatycznych lokacji w tej grze. No chyba nawet najbardziej klimatyczna. I dość straszna. Co to było? Słyszycie muzykę z pierwszej penumbry? Wow.
Co tu w ogóle się dzieje w tych... What the fuck? Dobra. Eee, w którymś z bud chyba był artefakt. A właśnie. To to za dźwięk jakiś huch. Jakieś huch. Nie wiem, o co chodzi z tym. Dobra. O.
Ciemno, nieprawdaż? Echo! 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 Trochę tu pustawo. Tak, właśnie tak się czuję, zagrzebany głęboko w bezmiarze twego umysłu. Widzisz, to właśnie dlatego jestem w tak podłym nastroju. Tyle czasu tracimy na zajmowanie się kodami do drzwi, dźwigniami, ciałami martwych ludzi, gdy tymczasem okazuje się, że mogę sprawić, by to wszystko w mgnieniu oka zniknęło. Świst! I nie ma. Tylko my dwaj na jakichś kompletnie popapranych wakacjach. Może wyczaruję kilka drinków? Nie? Chcesz się stąd wydostać? Cóż, lepiej może nie jest, ale trochę ciekawiej. Odrobinkę.
Super. Ale imprezę zrobiłeś, Clarence, znaczy wakacje. Dobra. Tak więc sam nie idę, bo jak tu wejdziemy w ciemność, to pewien potworek nas zabije. Tu gdzieś jest artefakt, z tego co pamiętam. Albo jestem prawie tego pewien. Ale chyba coś mi się popierdoliło, bo go tu nie ma. Dobra. Eee... Kurwa, to za dźwięk dziwny. Dobra, co tu jest? Ślady. Wow. Ktoś tutaj pieski wpieprzył, jakiś zoofil. Nic ciekawego. Tu chyba nie ma. Eee, nie. Za pierwszym razem jak grałem, to się tak tego wystraszyłem, że myślałem, że się posram. Normalnie tak mi z włosy zajeżyło to na głowie, że kupę w gacie aż zrobiłem. Mam nadzieję, że wy też się wystraszyliście. Dobra. Eee, jesteśmy tutaj.
I tu będzie notatka o tym potworu, o tym potworze właśnie. Ale najpierw przeszukamy dokładnie ten pokój, żeby zobaczyć, co tu jest ciekawego. I nic nie ma, tak więc... Ocena wydajności sporządzona na pole-, polecenie Elefa Carpentera, wywyższonego. Obiekt Wil-, Wilbur Frisk. Nadzorca, Stacja Badawcza Schron Grenlandia. Raport autorstwa Garretta Quinna. dwudziestego lutego dwutysięcznego roku. Dziś rozpoczynam pr-, proces oceny Friska. Objąłem funkcję jego osobistego asystenta. Mój raport będzie obejmo-, obejmował okres sześciu miesięcy. Od chwili przejęcia kontroli nad kompleksem z rąk Brena Staffersona w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku. Frisk nie osiągnął wiele. Zamierzam sprawdzić, co jest tego przyczyną. piątego marca dwa tysiące, dwutysięczny pierwszy, dwutysięczny rok. Po dwutygodniowej obserwacji dochodzę do wniosku, że moje przypuszczenia odnośnie Friska mogły być błędne. Jest człowiekiem niezwykle pracowitym, skutecznym i oddanym sprawie. Cechy te stały się doskonale widoczne przy okazji niedawnego odkrycia grobowca Turngate'ów na terenie głównego stanowiska wykopaliskowego. Frisk, co oczywiste, za-, za-, zarządził przeprowadzenie drobiazgowych badań budowli. Dwu-, dwudziestego ósmego kwietnia dwutysięczny rok. Po otwarciu grobowców wybuchła niewielka epidemia. Będzie to doskonała okazja, by prze-, przekonać się, jak Frisk radzi sobie pod presją. dwudziestego czwartego maja dwutysięczny rok. Epidemia wymknęła się spod kontroli. Jest wiele ofiar, ofiar i trudno nie uznać Wilbura za głównego winowajcę. trzynastego czerwca dwutysięczny rok. Frisk utracił kontrolę nad sytuacją i nad podwładnymi. Część z nich uciekła, pozostali ukryli się w kantynie. Tymczasem on sam zaszył się w psiarni, gdzie pozostałe przy życiu zwierzęta mają służyć mu za ochronę. Nie miałem innego wyjścia, jak pójść jego śladem, by móc ukończyć mój raport. Wrzesień. Straciłem poczucie czasu, ale Frisk wydaje się dobrze bawić. Bardzo związał się z psami. Codziennie opuszcza naszą kryjówkę w poszukiwaniu jedzenia, którym karmi następ-, następnie zwierzęta. Mimo że część z nich dotknęła infekcja. Październik. U Friska pojawiają się dziwne symptomy. Staje się wrażliwy na światło, odstrasza go najmniej nawet błysk. Najmniejszy nawet błysk. Uwidaczniają się u niego skłonności charakterystyczne dla zwierząt. Ryje w ziemi i dłubie w ścianach, szuk-, szukając sobie kryjówki. Podejrzewam, że nocą wymyka się z psiarni, być, być może nawet do kopalni. Ostatnio niektóre psy zostały w bestialski sposób zabite. Wpis numer osiem. Obserwuję Friska już dość długo i myślę, że mogę podsumować mój raport. Frisk jest pracowni-, pracownikiem bardzo wydajnym, ale zmuszonym jestem podjąć, podać wątpliwości jego zdolności właściwej oceny sytuacji. Pomimo pokaźnego zapasu racji żywnościowych zaczął jeść psie mięso. Wpis numer dziewiąty. Numer dziewięć. Gdy zbudziłem się dziś rano, na podłodze obok leżało ciało. Wyciągnąłem latarkę, obawiając się, że ktoś zabił Friska lub że on sam odebrał sobie życie. Tymczasem to właśnie jego zauważyłem kątem oka. Uciekł i skrył się w cieniu. Ciało należało do doktora Robertsa, naukowca, który, jak sądziłem, uciekł do kopalni, gdy tylko wybuchła epidemia. Na jego brzuchu widocznie były ślady ukąszeń. Wyglądał, jakby ktoś go ciągnął ładny kawałek drogi. Oprócz tego wyrwano mu język. Zamierzam nadal obserwować Friska, zachowując jednakże dodatkowe środki ostrożności. Dobra, teraz wam wytłumaczę, o co chodziło w tej notatce, bo to będzie ważne, żebyście zrozumieli, co ja teraz będę robił. Tak więc Wilbur Frisk, ten gościu, co opisali o nim w notatce, zaczął się kumplować z psami i przejmować ich cechy.
I właśnie on takie dziury robił i się boi strasznie światła. Jak widzicie, on to nas teraz nie zaatakuje, bo jesteśmy w świetle. Ale gdy zgasimy tu światło za pomocą takiego przycisku fajnego, zaraz wam pokażę którego. E, tego. O. Gasi się to światło i jak teraz pobiegnę w to, no, to nawet mówiło samo za siebie. Jak wbiegnę w to, to mnie po prostu zabije. Nie wiadomo co. Dlatego muszę zapalić światło. I to są bodajże dwie dziury. Jedna, druga i... Tak, dwie dziury, dobra. A dwie dziury trzeba zapchać tym sheetem tutaj. Tymi skrzynkami dwie wielkimi, ciężkimi. Tak więc bierzemy jedną skrzyneczkę i lecimy szybko. O, jak się ślizgasz fajnie. Dobra. Jeden. Teraz biegniemy po drugą. Okej. <laughs> Fajnie się ślizga jak na lodzie. Dobra. I teraz patrzcie, jak zgasimy światło tam, to w tym miejscu, gdzie nam Clarence zrobił wtedy ciemno, to tam się zapali światło i będzie można przebiec. Znaczy zaraz zobaczycie zresztą, o co chodzi dokładnie. Okej, to lecimy. Lamus, lamus, nie wyjdzie. Okej. Lecimy dalej. Tutaj, tutaj się teraz światło nam zapala.
Pokrwawione ciała! Wy chyba jesteście jakoś tak zaprogramowani, żeby pakować się w najgorsze kłopoty. Ja tutaj stracę jakąkolwiek wrażliwość.
Super. Dobra, teraz musimy czekać. Oho. Żeby to światło poszło tu. One tak się przenosi ciągle. Zaraz zobaczycie, o co chodzi. Nawet jak zapalimy sobie lampę czy coś, to i tak to nic nie da. Tutaj lepiej z latarką będę biegł, bo ten potwór się boi tylko większego światła. Chyba tak jest zrobione. Dobra. Uuu. Dawaj, dawaj. Oho. Oho, oho. Kur... O, udało mi się. Co ty tu masz?
Karty kodowe! Nie cierpię kart kodowych! Można wiedzieć, co stało się ze starymi dobrymi ryglami i kłódkami?
Uciekły. Dobra, mamy tu coś? Nie, okej. Tak więc idź stąd. Yy... Ej, coś jeszcze masz? To jest chyba ten Robertson, o którym w notatce czytaliśmy. Którego zabił właśnie Frisk. Zamieniony w gówno jakieś. Którego nie można w grze zobaczyć, nawet jak nas zabije, to tego nie widać. Po prostu giniemy jakoś dziwnie. Dobra, czekam na światło, bo teraz nie pobiegnę za bardzo.
O, o, jest. Dobra. Może nie zginę. Może mi się uda przeżyć. Dobra, dawaj, dalej. Jest, świetnie. Okej, mamy kartę kodową. A to co? Aha. Mamy kartę kodową, jest miło. Możemy stąd wypieprzać. O, dobra, ta lokacja była tylko straszna, reszta już.
No i co? Zamierzasz pozwolić jej gnić tam jeszcze kilka godzin, żeby naprawdę doceniła twoją pomoc? A może wypuścimy ją już teraz i wykorzystamy, póki jest osłabiona i bezbronna? Rozumiesz, co mam na myśli? Łapiesz? <laughs>
Clarence, ale z ciebie... O kurwa! Nie idź tu, okej? Idź stąd. Shit! O kurwa! Biegnij! Fuck, nie wiem gdzie biec. Byle gdzie. To będzie najlepsze wyjście. O, o, o. Co to jest? Pomieszczenie diagnostyczne, tu gówno jest. Czekajcie, co... O kurwa! No dobra, spierdalaj stąd. Muszę iść do laboratorium chemicznego. O fuck. Laboratorium chemiczne, gdzie jesteś? Tutaj. O, potworek, nie dogonisz mnie, bo jesteś debilem. O. Świetnie, udało się uciec. Ledwo, ale udało się. Dziw- dziwne, że mnie na tych schodach nie zabił jeszcze. Okej. Co my teraz tu mamy fajnego?